Jarosław Wrona, witam Państwa. To jest rozmowa na temat. Kolejnym gościem w naszym studiu jest Mateusz Geroń, dyrektor Ziębickiego Centrum Kultury. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, porozmawiamy dzisiaj o kulturze szeroko pojętej, o wydarzeniach, które nadchodzą. Ten sezon tych imprez, wydarzeń plenerowych już się rozpoczął. Co nas czeka w maju?
W maju. Myślę, że zaczęlibyśmy, właściwie przed chwilą zaczęliśmy ten sezon właśnie imprez plenerowych naszą majówką na muszli koncertowej. Już za chwilę na tej muszli będziemy gościć operetkę wrocławską z programem Kiepuriada na wynos. To już 14 maja, czyli w najbliższą niedzielę o godzinie 14. Także zapraszamy. Pewnie później w trakcie sezonu letniego jeszcze jakieś wydarzenia na muszli koncertowej. No ale oczywiście już teraz, chociaż jest jeszcze maj, przygotowujemy się do największej imprezy w mieście, myślę, że w regionie, czyli Dni Ziębic. To ogromne przedsięwzięcie, nad którym już mocno pracujemy. Właściwie pracujemy już od roku, bo tylko po zakończeniu ubiegłorocznej imprezy już zaczęliśmy rozmawiać z artystami, żeby bukować ich na ten rok. No i
No właśnie, mówi Pan ogromne wydarzenie, no wysyp gwiazd polskiej sceny muzycznej, można powiedzieć.
tak, to jest trochę tak, że chciałbym, żeby to miało taki format festiwalowy i to nam się już właściwie w zeszłym roku udało. W tym roku powtarzamy i dodajemy dodatkowy dzień, bo zaczynamy już w piątek, więc w tym roku Dni Ziębic będą trzydniową imprezą.
A tak naprawdę trochę dłużej, bo już 27 maja ten cykl wydarzeń prowadzących do Dni Ziębic rozpocznie się od wydarzeń sportowych.
Tak jest. Zaczynamy 27 maja, tak jak Pan wspomniał, rajdem rowerowym, rekreacyjnym rajdem rowerowym. To jest taki nasz już sztandarowy format imprezy sportowej, rodzinnej imprezy sportowej, rekreacyjnej, na którą zapraszamy całe rodziny. Bardzo, bardzo dobra trasa, właśnie taka łagodna dla wszystkich i tutaj za organizację tej imprezy jest odpowiedzialny Urząd Miejski, Rafał Śledź, który od lat odpowiada właśnie za organizację rekreacyjnych rajdów rowerowych i to jest pierwsza impreza, którą inaugurujemy właściwie cały cykl wydarzeń związanych z obchodami Dni Ziębic. Później też Gminne Centrum Edukacji Sportu będzie miało zestaw imprez sportowych i one będą trwały właściwie właśnie do tego 2 czerwca, kiedy rozpoczynamy Dni Ziębic już te koncertowe.
No to powiedzmy, gdzie 2 Czerwca wybrać się, czy będzie zmiana miejsca, no i jak się kierować, gdzie najlepiej zostawić pojazd, bo wiemy, że w Ziębicach trwają bardzo duże inwestycje drogowe, no i pewnie można się spodziewać pewnych utrudnień.
Jasne. Z uwagi na dużą skalę jakby tutaj tego przedsięwzięcia musieliśmy podjąć decyzję o zmianie lokalizacji wydarzenia. W zeszłym roku świętowaliśmy Dni Ziębic w centrum przy Ewangeliku, na placu przy Ewangeliku. W tym roku wracamy z Dniami Ziębic na Stadion Miejski, na drugą płytę Stadionu Miejskiego, więc tam od 2 czerwca będą te główne wydarzenia się odbywały. No, jest trochę komplikacji, jeśli chodzi o dojazd do miejsca wydarzenia, o też jakby miejsca postojowe w Ziębicach z uwagi na kumulację wydarzeń, inwestycji drogowych, które się w Ziębicach dzieją. Natomiast my w swoich komunikatach na pewno będziemy wskazywać potencjalne miejsca parkingowe, tak żeby ułatwić naszym gościom dotarcie.
Na pewno warto samochód zostawić gdzieś wcześniej, te kilkaset metrów przejść na nogach, nie podjeżdżać pod sam stadion, pod samo miejsce wydarzenia. 2 czerwca, o której godzinie się zaczyna, no i jaka gwiazda?
2 czerwca startujemy o godzinie 18. Ten piątek jest taki najbardziej alternatywny, jeśli chodzi o skład. Zaczynamy koncertem oławskiego duetu Dance. Później polska gwiazda gitarowego grania, czyli Easy and the Black Trees. No i grande finale, czyli koncert Katarzyny Nosowskiej, która już za chwilę wydaje swój kolejny album solowy Degrengolada, także świeżo po promocji nowego albumu pojawi się w Ziębicach. Tak.
To mamy pierwszy dzień, chwila odpoczynku i w sobotę.
I w sobotę się nie zatrzymujemy również. Startujemy o 17:30. Będziemy gościć na naszej scenie zespół Grand Blue. To jest strzeliński zespół działający przy Strzelińskim Ośrodku Kultury. Później Opolska Dopamina. No i wielka gwiazda, na którą myślę, że czekają nie tylko Ziębiczanie, ale cały region, zespół Bajm i Beata Kozidrak. Ale żeby jakby tutaj też nie wyjść smutnym po tym koncercie, no to dokładamy jeszcze taki event klubowy, który poprowadzą wytrawni gracze. Także myślę, że ta impreza w sobotę skończy się koło 12, koło pierwszej w nocy.
No i dołożyliście trzeci dzień, jak Pan wspomniał, w niedzielę. No ten trzeci można by było trochę odpuścić, ale wcale tak nie jest, nie zmniejszacie tempa.
Nie, absolutnie, absolutnie nie. Ten trzeci dzień, niedziela, zacznie się od finału gminnego podsumowania akcji Pola Nadziei, takiego charytatywnego przedsięwzięcia. Później mamy blok występu artystów lokalnych. Tu mamy nasze szkoły muzyczne, studio wokalne Spoko, szkoła muzyczna HIT, chór działający przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Ziębicach i ząbkowicki zespół One Desire. Następnie Zespół Luizy Kality, to młoda wrocławska wokalistka, później Stach Bukowski, też bardzo młody skład, ale odkrycie tak naprawdę tegorocznej edycji Next Festiwalu, takiego showcase'owego festiwalu w Poznaniu. No i później już dwie gwiazdy, wielkie gwiazdy, wielki format, najpopularniejszy DJ w Polsce, czyli Trips. No i grande finale niedzielne, czyli Dawid Kwiatkowski.
Rzeczywiście jest to wymiar już festiwalu, tutaj nikt nie ma wątpliwości. Na Dni Ziębic oczywiście zapraszamy. Ziębickie Centrum Kultury to nie tylko organizacja wydarzeń, ale taka działalność statutowa, można powiedzieć, czyli organizacja zajęć dla dzieci, współpraca z biblioteką publiczną, która jest odnowiona, nowoczesna.
Tak jest. No tutaj, jeśli chodzi o nasze działania animacyjne, to właśnie w dużej mierze one skupiają się na działaniach Biblioteki Publicznej, która działa w strukturach Ziębickiego Centrum Kultury. No już jesteśmy 2 lata po tej modernizacji i rzeczywiście widzimy, że zainteresowanie działalnością biblioteki jest ogromne. My też staramy się odpowiadać na to zainteresowanie, poszukując źródeł finansowania naszych projektów, naszych pomysłów. W zeszłym roku realizowaliśmy 2 projekty dofinansowane ze źródeł zewnętrznych. W tym roku mamy jeden projekt dofinansowany przez Ministerstwo Kultury, projekt Książkowe Melodie i w ramach tego projektu chociażby mieliśmy spotkanie z Marią Peszek, a teraz już następne kolejne spotkania i wydarzenia realizowane w ramach tego projektu. Więc zdecydowanie warto śledzić też nasze social media, żeby zainteresować się tym, co oferujemy.
No to też współpraca z lokalnymi organizacjami pozarządowymi, obserwujemy to.
Tak, to jest kluczowe, w sensie to też było dla mnie kluczowe, jak zacząłem swoją pracę w Ziębickim Centrum Kultury, żeby jak najbardziej wspierać tą działalność oddolną organizacji pozarządowych. No jakby tutaj efektem jest chociażby działalność Ziębickiej Orkiestry Mandolinistów czy Ziębickiej Grupy Teatralnej. Zarówno jedna i druga grupa ma na swoim koncie już efekty, sukcesy. Ziębicka Orkiestra Mandolinistów zarejestrowała już materiał, który mamy nadzieję, że jesienią pojawi się na płycie. Trwa teraz projekt na portalu zrzutka.pl, na którym zbieramy środki na to, żeby tę płytę wydać. Ziębicka Grupa Teatralna jeździ na ogólnopolskie festiwale teatrów amatorskich, zdobywa tam nagrody, także no, ta współpraca układa się bardzo dobrze.
Jest się czym pochwalić, ale jak jesteśmy przy teatrze, to co ciekawe, z waszego centrum organizowane są wyjazdy do teatrów we Wrocławiu.
Tak jest. Nie tylko we Wrocławiu. Ostatnio w sobotę byliśmy w Poznaniu, więc jakby właściwie już ogólnopolsko ta nasza mapa się tutaj rozwija wyjazdów.
Bardzo mnie to cieszy, że jest tak duże zainteresowanie tymi wyjazdami, bo to pokazuje, że jakby chęć i odbiorcy kultury w Ziębicach również są bardzo aktywni, bardzo zainteresowani, a pewne rzeczy po prostu technicznie nie możemy zorganizować w Ziębicach, więc stąd ten pomysł, żeby zabierać ludzi no, do miejsc, gdzie ta kultura, wiadomo, jest w naturalnym środowisku swoim.
Stawiacie też na kulturę, można powiedzieć, na najwyższym poziomie, bo to nie tylko organizacja wydarzeń plenerowych, to nie tylko jakieś wydarzenia komercyjne, ale na przykład sala wystawiennicza. No, często jest tam ta aktywność, pojawiają się artyści lokalni i nie tylko.
Jasne. To tak, no tutaj Ewangelik rzeczywiście został doceniony przez Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu po naszej wystawie, którą organizowaliśmy w lipcu 2021 roku na inaugurację Ewangelika. Mieliśmy wystawę Blumetrię Urszuli Wilk i po tej wystawie bardzo duże zainteresowanie środowiska wrocławskiego tą salą i efektem jakby tego zainteresowania było podpisanie umowy z Akademią Sztuk Pięknych we Wrocławiu. No i właściwie w tym momencie jesteśmy już po trzech wystawach zorganizowanych wspólnie z Akademią Sztuk Pięknych i przed kolejną wystawą, którą będziemy organizować z okazji Nocy Muzeów już 20 maja. A to oczywiście tylko jakiś początek wspólnej pracy, wspólnych działań, bo już w planach są kolejne wydarzenia w lipcu i jeszcze w tym roku kolejne, także no to też ogromnie cieszy, że taka sala w Ziębicach, kościół, który przez wiele lat był zamknięty, po tym jak no, duże środki inwestycyjne zostały przeznaczone na to, żeby zrewitalizować ten obiekt, nagle uzyskuje nową funkcję i staje się jedną z najważniejszych galerii czy przestrzeni galeryjnych na Dolnym Śląsku.
Panie dyrektorze, żeby organizować tyle wydarzeń w takim tempie niezbędne są środki finansowe. Jak się udaje Wam je pozyskiwać?
Oczywiście nasza główna działalność oparta jest o dotację podmiotową gminy Ziębice i tutaj no, bardzo dobra współpraca z burmistrzem i z Radą Miejską jest jakby tutaj powoduje, że ta działalność może być w takim wymiarze realizowana, ale oczywiście też staramy się pozyskiwać środki zewnętrzne, tak jak mówiłem, czy na działalność tutaj promującą czytelnictwo, czyli działalność biblioteki, ale my również jako Ziębickie Centrum Kultury składamy wnioski w różnych naborach Ministerstwa Kultury czy Narodowego Centrum Kultury na taką bieżącą działalność, czyli te właśnie działania miękkie, ale też na inwestycje, na modernizację biblioteki wcześniej, później mieliśmy też modernizację sali widowiskowej.
Teraz też składaliśmy wniosek do ministra kultury na kolejny etap modernizacji Ziębickiego Centrum Kultury. Także tam, gdzie się da o te środki sięgać, to staramy się sięgać z różnym efektem, ale tak to wygląda w konkursach, więc jakby nie poddajemy się i
Dzisiaj zatrzymujemy się na Dniach Ziębic, ale rozumiem, że tempa później nie zwolnicie.
absolutnie. Wakacje dla nas wcale nie są momentem, kiedy będziemy zwalniać. Na pewno będziemy szykować ciekawą ofertę dla mieszkańców właśnie wakacyjną, kino plenerowe, już kolejny rok z rzędu. Także zdecydowanie, zdecydowanie będzie co robić również w wakacje w Ziębicach.
Szanowni Państwo, kolejnym gościem był Mateusz Geroń, dyrektor Ziębickiego Centrum Kultury. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
No i zapraszamy Państwa na Dni Ziębic. Te daty warto zapisać: 2-4 czerwca. Zapraszamy.